Siema, siema ludziska, jestem Nexon, a dzisiaj jest ze mną Ketchapix.
Ketchapix, siema.
Siema i dzisiaj pierwszy odcinek z Minecraft Survival, dokładnie. Będzie, ta seria będzie się nazywać Pozaziemska Destrukcja i będziemy wraz z Ketchapixem tutaj sobie grywać. A dojdą może jak, jakieś nowe osoby.
No i też będzie...
Nie wiadomo.
Może. I pewnie jak to oglądacie, to pewnie zaraz wejdzie odcinek Ketchapixa, znaczy mój, e, z właśnie tej pozaziemskiej destrukcji.
Dokładnie. Więc mam pierwsze już drewno. Super. Ta seria będzie się opierać na fajnym graniu, na survivalu. I no, jeśli wam się taka, taki pomysł podoba, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem, bo to mnie bardzo motywuje do dalszych działań. I teraz odcinki będą się pojawiać częściej, więc to jest na plus i za to chyba należy się łapka w górę, którą możecie zostawić pod odcineczkiem. Więc macie dwa wyzwania. Pierwsze to zostawienie suba, drugie to zostawienie łapki w górę, a trzecie to napisanie w komentarzu <clears throat> pozaziemska destrukcja, to przypnę wam serduszko. Więc myślę, że warto. A teraz już tutaj sobie zbieramy jakieś itemki. Ja, ja mam, ja mam jak na razie dość dużo. Mm, I chyba tak, zjem sobie jabłuszko może. Okej. Myślę, że możemy iść do tej wioski. Tam. Więc lecimy.
Dobra, ja płynę.
Więc lecimy, lecimy, lecimy. Ja już mam tutaj sugarcane'y. Jest nawet owca. Ale no, można ją zabić. O, i, i będziemy mieli od razu na hay bale, czyli, czyli siano, po prostu bloki siana. Więc będziemy mieli na bloki siana. Mm. Więc zbieramy już sobie, zbieram szybciutko. Mamy nawet konia, więc może będzie dało się oswoić konia. Myślę, że na razie możemy tutaj zostać i pożyć sobie, dokładnie.
Dokładnie, pożyć...
O, mam już trzy szmaragdy.
Prze... O, super. Będziemy mogli sobie przeżyć historię całą Minecraftową, survival. Ja już mam dwa staki siana, więc możemy robić chlebki, ale do tego jest potrzebny crafting. O, jakieś skrzynki tutaj są, kociołek, ale my sobie zrobimy swój crafting. Pyk. Skraftujemy sobie, pyk. Mamy crafting. O, netowca jakaś do mnie przyszła. Chyba na razie nie będzie nam potrzebna. W sensie w sumie będzie nam potrzebna do zrobienia łóżka. O, do mięsa w sumie. Dobra, więc mamy już pierwszą wełnę. Kot tu jest. Ja muszę mieć kota. Szybko, jakąś rybę. Ja po prostu muszę mieć tego kota, no. O, ryby są, ryby są, są, są. Dobra, powietrze łapię. I dać ryby, ryby dawać. Dawać, no proszę, no ajajaj. No mam nawet kelp już. Dobra, zabiję jedną.
Dobra, ja tutaj... Um, bo tu jest chyba kilka kotów, więc ja
No właśnie, przydadzą się nam do farmy yy, tutaj oczywiście creeperów.
też...
Więc nie można takiej szansy zaprzepaścić. Dobra, wyleciał kolejny łosoś. Ile już mam? Mam dwa. Okej. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze te trzy. Ale balansuję tutaj. Dobra, na to. O nie, bije mnie.
Okej, ja tutaj lecę
O nie, mam dwa tylko.
z rybkami. Cały czas... Ja cały czas przez przypadek niszczę kelpy.
No właśnie, ale przydadzą nam się do zrobienia tutaj oczywiście yy, jakiś farmek, czy coś.
I mam ich dużo.
Dobra, mam trzy łososie już. Myślę, że jak na razie mogą wystarczyć. Yy, I teraz trzeba znaleźć... O, kot, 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 kot. Zjedz to. Proszę, zjedz to. Zjedz to, please. Nie uciekaj przede mną. Może jakoś go zaskoczę od góry. No nie, pożarł wszystkie.
O nie, zombie. Muszę uciekać. Już tyle mam tych kelpów. Łosoś, nie, nie mogę to przegapić. Uciekaj, zombie. No nie, tam jest tyle łososi. Dobra, ale mam jeszcze jednego. Dobra, kolejne podejście. Tam też Ketchapix się ugania. Może ja w tym czasie zrobię chleby.
No.
Yy, tak, chleby.
Bo trochę jestem głodny. Ale mam dwa jeszcze. Yy.
Tak, zróbmy pół staka chlebów. Podzielimy się po szesnaście. Dobra, to chodź Ketchapix do mnie tutaj. Mój. Nie uciekaj przede mną.
Chyba trochę, trochę nieufny.
No, pożar. Dobra. Zagrajmy w zabawę.
Ja też szukam.
Gdzie jest Ketchapix? Gdzie jest Ketchapix? Widzicie gdzieś Ketchapixa? Nie? Gdzie jest Ketchapix? Nie widać go.
Trochę, trochę jestem e, obok wioski i zbieram siano.
To nie zobaczycie go.
<laughs>
O nie, jesteśmy zgubieni. I teraz będzie ten glitch tutaj.
Dobrze, ja to już zbieram.
Dobra, okej. Tutaj mamy wielu fajnych villagerów. Ale mi na razie nie są potrzebne. Dobra. Yy, dobra. Yy, chyba mamy jak na razie fajne itemki. Myślę, że można by zebrać jakieś drewno, jakieś, no, drewno po prostu, żeby mieć na itemki. Owca. O, mnie już będzie stać na łóżko moje. Dobra, spalimy, spalimy.
A ty, ty już oswoiłeś tego kota?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Nie jest mi poufny. Okej. Ja już mam na łóżko tak ogólnie. O, to jest Ketchapix. Ketchapix, Ketchapix goni kota. Czy złapie go?
Spokojnie, spokojnie, kotku, nie uciekaj, nie uciekaj.
Ale kot, ale kot tutaj balansuje.
No. Panie kotku.
Dobra, teraz lecimy po jakieś ryby.
O dobra, zjadł? Zjadł? Ja go będę gonił po całej... I ja myślałem, że spadł do, kanio- do jaskini jakiejś.
Aha. No dawaj, rybo. Ja mam już...
Dobra, lecę.
Gdzie jest ta ryba, no? Nie ma tej ryby. Aha, już noc się robi.
Ja na szczęście mam łóżko.
No ja też. O, tu jest dużo łososi.
Oj, i mam!
Masz kota, brawo.
Teraz siad, kotku. Dobra, mam kota.
To super, to będziemy mieli do tego, to będziemy mieli do, y, kota do farmy creeperów. Farma creeperów będzie na, jak już mówiłem, no, live'ie. Live'ie, który będzie, jak oglądacie to w piątek, to będzie live w poniedziałek. Więc kozacko.
Dobra, kotku.
Tutaj jest pełno kotów, ale ja nie mam w ogóle ryby. A nie, mam jedną. O, mam jedną. Dobra, gdzie jest kot jakiś? Uwaga. O, tu jest. Trzeba do niego tak podejść z boku. Ile on tego żre? Dobra, i...
No nie, no villager mnie...
O! Ty już śpisz, okej, to ja za chwilę też idę już.
O.
Y...
O, kot się na mnie położył mój.
O! Dobra, mm, tej... O! Ketchup tu jest. O nie, ja nie mam craftingu. Zapomniałem. Dobra, to tak sobie zrobię. Pyk. Łóżeczko. No i lecimy. Ja się tutaj nie poddam, dopóki nie znajdę żadnego kota. Dlatego zrobię wam małe cięcie i zobaczymy się jeszcze, jak będę miał kota.
Dobra.
Dobra, widzowie, zna- znalazłem kota, znalazłem kota i teraz chwila prawdy. Mam cztery łososie. Musi się udać. Jest to.
Ja oswoiłem tamtego za...
Jest! Udało się.
O!
Mam, mam kotka, mam kotka!
Najlepszy przy...
Mam kotka. Czyli już możemy robić farmę creeperów. Dokładnie, chodź kotku ze mną.
Tylko, tylko, że ja... Nie wiem, czy bym chciał...
Tam znajdzie się drugiego, ale fajnie, że jest. Więc teraz będziemy robić. Dobra, więc idziemy z naszym kotem do wioski. Patrzcie, patrzcie, patrzcie jaki zoom. Patrzcie, widzicie tego kota? Tutaj chodzi. O nie, trafiłem na konie. Tutaj idzie. Dobra, wioska już jest niedaleko.
O, tepnął się. Okej. Okay. A nie, to jest Ketchapix, dobra, to wezmę sobie jakiś inny domek.
Ja tu mam wasze łóżko.
Okej, to ja za chwilę wezmę sobie. Dobra, ja będę tutaj spał. Teraz kot musi tutaj wejść. Chodź, chodź tu.
O nie, zombie.
Chodź.
O dobra, mam łowcę potworów.
No to dobrze. Chodź za mną. Kocie. Dobra. Kocie. No dalej się nie da. No, nie. Ajajaj. Dobra, idę tutaj. Tutaj, chodź. Dobra, usiadł? Okej. To ty tu siedź, a ja idę po łóżko. Wydaje mi się, że znaleźliśmy już fajną wioskę i możemy się już powoli żegnać, więc to by było wszystko na dzisiaj. Z wami był dzisiaj Nexon oraz Ketchapix. No i siema!
I